Ucz innych, gdzie szukać bogactw życia, a wtedy nie zechcą przyjąć żadnej jałmużny, bo nauczyłeś ich, gdzie znajduje się źródło, jak korzystać z własnej podświadomości.
Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy nadszedł wieczór, wypłacił wszystkim robotnikom po denarze, niezależnie od tego, czy przepracowali cały dzień, pół dnia czy jedną godzinę. Ci, co przepracowali cały dzień, szemrali przeciw gospodarzowi. Ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to gospodarz odrzekł: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Królestwo Niebieskie to nie jest miejsce na ziemi, ale to twój stan mentalny. Ciężko pracujesz, aby mieć środki na życie? Masz dosyć takiej sytuacji? Do kogo masz o to pretensje? Do całego świata, do innych ludzi? A jakie pielęgnujesz przekonania na temat pieniędzy, szczęścia, na temat własnego losu, o jakiejkolwiek sprawie w swoim życiu? Na temat ludzi, z którymi masz do czynienia? Przekonania to nic innego, jak tylko twoja umowa ze światem. Nie szemraj więc, że ktoś przepracował tylko jedną godzinę, a otrzymał więcej niż ty, który przepracowałeś całe 12 godzin. Na pewno chciałbyś znaleźć się na miejscu tego, co przepracował godzinę. Ale nic się nie zmienia. Czym innym jest pragnienie czegoś, a czymś innym bycie gotowym na przyjęcie tego. Dopóki naprawdę nie uwierzysz, nie osiągniesz swoich pragnień. Dopóki nie zmienisz swoich przekonań, zwłaszcza przekonań o tym, że nie zasługujesz na szczęśliwe, radosne życie w obfitości, będziesz tkwił w obecnym położeniu. Mierzenie wysoko w życiu, dążenie do dostatku nie wymaga fizycznej pracy albo prób zmieniania ludzi oraz okoliczności poprzez wymuszanie na nich tego, czego chcesz. Wymaga przede wszystkim otwarcia umysłu na zmianę przekonań i wyobrażeń dotyczących ciebie samego oraz twojej rzeczywistości. Zażądaj więc tyle, ile chcesz, nie targuj się, stanowczo poproś i otwórz umysł na otrzymanie tego. Przecież w pełni zasługujesz. Targowałam się z życiem o pensa i nic więcej nie chciało mi dać, choć błagałam je wieczorami, patrząc na swój marny dobytek. Bo życie to sprawiedliwy chlebodawca. Daje ci tyle, o ile poprosisz. Lecz gdy już uzgodnicie zapłatę, musisz zrobić to, czego się podjąłeś. Pracowałam za kromkę chleba, by dowiedzieć się z konsternacją, że życie zapłaciłoby chętnie każdą sumę, jakiej bym zażądała. Co musisz zatem zrobić, czego się podjąć? Musisz dzielić się swoimi talentami. Otrzymałeś je po to, aby obdarowywać ludzi tym, czego potrzebują lub pragną. Pamiętaj, nie targuj się o wysokość zapłaty, nie błagaj, zażądaj.